Obojga płci.
Jeżeli pan pójdzie teraz ze mną do mojej garderoby, znajdzie się pan tam sam na sam.
Z panią.
<laughs> Z kobietą, która kocha pana.
Kochaj mnie, kochaj, chłopaku.
Więc idziemy? <laughs> Czeka pana nie lada niespodzianka.
Pani minister! Więc jednak.
Polly, on myśli, że ja jestem Zuzanna.
Kto?
No on!
Ale panie, to pomyłka, to wcale nie o pana chodzi.
Pani minister ochrony moralności publicznej występuje w nocnym lokalu.
Ależ to nie jest minister, to jest...
Polly, dałam słowo.
Tak, daliśmy słowo, że nikt się nie dowie.
Niestety dowiedziałem się. Tam w ministerstwie nie raczy pani nawet pamiętać o tym, że się znamy, a tu prowokuje mnie pani do flirtu.
Pan bywa w ministerstwie?
Jestem tam urzędnikiem. Pani minister najlepiej chyba wie o tym.
Polly, wytłumacz mu, przecież on myśli, że ja jestem...
Wytłumaczyć? No naturalnie, no, przecież to jest bardzo proste.
Proste?
Tak, prościł się nieckie.
Słucham.
No więc...
Proszę, niech pan słucha.
Proszę, słucham.
Chwileczkę, przepraszam, bo my musimy się naradzić.
Kabanita, ciaralalala.
Otworzyć!
Proszę? Już otwieram. O.
Gdzie są te panie? No dokąd poszły?
Pewnie do domu.
Do domu.
Może nie do swojego domu. Artystki, artystki, artystki z varieté nie biorą miłości zbyt tragicznie.
Pani minister nie może teraz przyjąć nikogo, ma posiedzenie.
Ależ to jest nadzwyczaj ważna, niecierpiąca zwłoki sprawa.
Zaczekamy.
Tak, ach, jak mi gorąco.
Nie mogłam mu przecież powiedzieć, że jestem siostrą Zuzanny. Dałam słowo.
A on myśli, że jesteś Zuzanna, to jeszcze gorzej.
Polly, musimy natychmiast uprzedzić biedną Zuzię.
Tak dzisiaj jeszcze powinna dowiedzieć się, zanim Laluś z ministerstwa.
Pomyśl, jutro w biurze może być skandal.
Spokój, postaram się do niej dostać. Uj, jak mi gorąco. Kabanita tańczy dzika, szalona, nie syta.
I dlatego, aczkolwiek biorąc to pod uwagę...
Kończmy już, bo bardzo późno.
Tak, tak, tylko jeszcze punkt o przedawnieniu.
Przedawnienie?
Panie ministrze, nawet zbrodniarzowi daruje się karę w wypadku przedawnienia. Wniosek. Mężczyzna, który przyrzekł małżeństwo...
To on! To właśnie on! Tak, obiecywał mi złote góry, nazywał mnie swoją pieszczotką i stokrotką i szczebiotką i już, i już miał dać na zapowiedzi.
Czy to prawda?
Prawda, ale...
Ale, teraz się kręca!
Obłudnik! Lovelas!
Uwodziciel!
Niech pani powie, no.
Moja pani!
Na co ci mężczyźni są?
Moja pani!
Słusznie powiadają, nie wierz mężczyźnie, bo to cukierek maczany w truciźnie.
Ale zawsze cukierek, słodki cukierek.
Dlaczego pani uciekła przede mną?
Masz tobie, po co pan tu przyszedł?
Sądziła pani, że tak łatwo ustąpię.
Niech pan zrozumie, że pan nic nie rozumie.
O, doskonale rozumiem. Pani występy w nocnym lokalu.
To moja sprawa.
Przypuśćmy. Ale dlaczego igra pani moim uczuciem?
I gram.
Dlaczego o tej nocy pozwoliła mi pani mieć nadzieję, że... Dlaczego pozwoliła mi się pani pocałować?
Pozwoliłam?
A teraz, przed godziną, czy nie mówiła pani, że czeka w garderobie kobieta, która mnie kocha?
Bo tak było.
Więc po co to wykręty? Więc kochasz mnie, Zuzanno, Zuzanno, kochasz mnie.
Tak, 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 ale niech pan siada. Pomówimy rozsądnie. A teraz, kiedy wszyscy już poszli, niech mi pani opowie, jak to było.
Niby z czym?
No, z tą obietnicą małżeństwa.
Ach, to było bardzo romantycznie. Blask księżyca, szmer strumyka. Ja taka młodziutka.
Kiedy to było?
Wiosną, wiosną, bzy kwitły.
Ale kiedy, kiedy?
Kiedy? A to było zaraz tak po wojnie. Chociaż nie, właściwie przed wojną. Tak, przed wojną japońsko-rosyjską.
No, to dosyć dawno.
Mnie się wydaje, że to było wczoraj.
I ośmiela się pani mnie tem po nocy zawracać głowę.
A nie, ja przyszłam jeszcze w sprawie Loli.
Co się stało?
Ach, poproszę pani ministra, Lola występuje teraz w nocnym, to jest w dancingu.